Witam Was w kolejnym odcinku Ciekawostek z serwisu, tym razem już jako <laughs> trochę bardziej Gear Inferno, ze względu na to, że chcę Wam zaprezentować taki pierwsze, yy, pierwsze, pierwsze spojrzenie, właśnie dzięki Dev, jeśli chodzi o soft shella od yy, Helikona yy, soft shell Jackal, yy, którego otrzymaliśmy dzięki uprzejmości sklepu Predathor yy, z Warszawy.
Spojrzenie.
Jeśli chodzi o samego softshella, tak, yy, pierwszy rzut oka, jak widać, pada na mnie. No i soft shell jak najbardziej daje radę, nie wsiąka woda, tylko tworzą się kropelki. E, trzeba przyznać, no, jako to pierwszy dzień go dopiero noszę, więc ciężko powiedzieć, czy będzie jako nie wiadomo super wygodny, ale na razie bardzo fajnie mi się go nosi, tak na taką pogodę jest super ciepły, mam tylko pod sobą e, co najwyżej t-shirt. Jeśli chodzi o samego softshella i tutaj ilość kieszeni, więc mamy dwie kieszenie naramienne, całkiem pojemne. Tutaj jedną piersiową. Jak najbardziej pistolet, no spokojnie mogłem tutaj schować.
Mieści się w kieszeni kurtki.
No, a właśnie, no, no <laughs> jeszcze się właśnie. O, możemy, o, proszę bardzo. Glock schowany. Glocka dwadzieścia sześć chowałem, chowałem Colta, chowałem beretkę, jak najbardziej każda, e, każda tutaj replika broni bocznej mi e, jak najbardziej się mieściła. No i plus dwie kieszenie tutaj, tak, na biodrach. Pojemne, tu mam telefon. Magazynek jeszcze od Glocka <laughs> znalazłem w kieszeni. Tu sobie przełożę. No tutaj klucze. Co najbardziej wyszczególnia Jackala? A co? O co w tym chodzi? To jest bardziej, bo właśnie ten soft shell jest typowo stworzony dla służb mundurowych. Czyli rozpięcie na kaburę. Tutaj mamy. Więc służbista jak najbardziej może sobie tutaj na pasie umieścić e, kaburę i rozpiąć sobie. No i z drugiej strony jest identyczne. Więc jak najbardziej e, obszerniejsza recenzja będzie e, już po przetestowaniu softshella. E, po jakichś dwóch miesiącach, bo akurat mamy super pogodę, bo je, jesień, więc jak najbardziej takie kurtki na taką softshellowe, na, na taką pogodę są ekstra. No, no i jak najbardziej dziękujemy jeszcze raz sklepowi, sklepowi Predathor z Warszawy za udostępnienie kurtki do testu. Widzimy się później.